Nadzór nad energetyką to również ogromne projekty inwestycyjne, które ten sektor prowadzi, jak również kwestia górnictwa. Na pewno energetyka i górnictwo pod jednym nadzorem, tak jak to w moim przypadku, ułatwia znalezienie synergii między oboma, oboma branżami.
Rzeczpospolita napisała dzisiaj, że środki w Funduszu Restrukturyzacji Polskich Przedsiębiorstw nie wystarczą na to, żeby zasilić kompanię węglową kwotą półtora miliarda złotych.
Ciężko mi komentować doniesienia medialne osób, które nie mają, nie są wiarygodne, może tak delikatnie powiem, ponieważ nie mają informacji, jak to wygląda. Są to tylko e, plotki prasowe. Proces poszukiwania inwestorów do funduszu, jak i bezpośrednio do e, jako inwestorów branżowych na kapitał nowej kompanii węglowej jest mocno zaawansowany. Do końca sierpnia, takie jest moje zadanie postawione przez panią premier, ma powstać nowa kompania węglowa.
Kompania będzie miała środki na wypłaty dziesiątego sierpnia?
Nie, mam, nie rozmawiamy w ogóle o kwestiach płynnościowych w kompanii, to nie są problemy.
Panie ministrze, do końca
Problemem są, do, może nie problemem, celem są rozwiązania docelowe.
Panie ministrze, do końca lipca ma być już wiadomo, kto wchodzi finansowo w to przedsięwzięcie pod tytułem Wspieramy.
Mam, mamy już pewne, pewne deklaracje, ale no ja nie mogę ujawniać tego, ponieważ są podpisane umowy o zachowaniu poufności między stronami i e, te kwestie, jeżeli chodzi o spółki giełdowe, pozostawiam im, jeżeli chodzi o poinformowanie.
A, ale pierwszego sierpnia już będziemy wiedzieć, kto to jest.
Wie pan, to nie jest do mnie pytanie, bo ja, ja nie jestem inwestorem, to inwestorzy będą ujawniać, czy są, są zainteresowani, czy nie.
Mhm.
Te procesy cały czas trwają.
Pani posłanka Szydło wyraziła taką opinię, że proces naprawy górnictwa nie jest realizowany tak, jak było to oczekiwane. Zgadza się pan z taką opinią?
Pozwolą państwo, że nie zgodzę się z tą opinią, ponieważ a, po porozumieniach z siedemnastego stycznia dokładnie z, realizujemy to porozumienie. A, zarówno uchwalenie ustawy o funkcjonowaniu górnictwa, aktów, rozporządzeń ministra gospodarki, które regulują e, środki budżetowe na, na kwestie zarówno e, restrukturyzacyjne, jak i odpraw socjalnych, to wszystko funkcjonuje. Kopalnie, które były uzgodnione z sądem związkowym, przeszły do S R K, zarówno z Kompanii Węglowej, jak i z K H W. Do końca września ma powstać nowa kompania węglowa i te wszystkie procesy się dzieją. Równolegle są powołane trzy zespoły, które my koordynujemy jako To jako ja, jako ja pełnomocnik, które powinny w ciągu paru tygodni zakończyć pracę i przekazać je do ministra gospodarki, który jest ustawowo zobowiązany do wypracowania nowej strategii dla górnictwa na lata dwa tysiące szesnasty do dwa tysiące dwudziestego.
Dobrze, że ten pan pilota, bo ja powiem szczerze, na temacie, że nie jest energetykiem, ale wie pan, w kontekście wyciągnięto tego
Panie ministrze, pan prezes Sędzikowski na konferencji prasowej powiedział, że jeżeli nowa kompania węglowa nie powstanie do końca sierpnia, to nie będzie ani nowej kompanii węglowej, ani starej kompanii węglowej. Pan mówi o końcu września. Co przez ten miesiąc się będzie działo?
Szanowni Państwo, to nie jest proces łatwy. Jak jest, żyjecie na Śląsku, wiecie, w jakim, gdzie jest dzisiaj górnictwo, w jakim cyklu górni-, koniunkturalnym się e, znajdujemy. To nie są łatwe procesy. Ja mogę tylko zapewnić, że zrobię wszystko, e, aby do końca sierpnia nowa kompania węglowa powstała. I te procesy się dzieją.
Mhm.
A jakie wieści, jakie, jakie wieści z Brukseli płyną w sprawie notyfikacji pomocy publicznej dla górnictwa?
Panie ministrze, w kontekście Mieliśmy do tej pory cztery spotkania z D G Competition, czyli z Departamentem do Spraw Pomocy Publicznej. W tej chwili, e, jeżeli chodzi o kwestię pomocy dla kopalń, które poszły do S R K, tak większość tych kwestii mamy już, jak, jak nie wszystkie uzgodnione. E, Bruksela tylko czeka, pewnie myślę, że w tym tygodniu będą już wysyłane modele biznesowe i na strukturę kapitałową dłużnej nową, dłużną nowej kompanii węglowej. Jeżeli to dostarczymy, myślę, że wtedy we wrześniu można o-, oczekiwać, e, decyzji.
Panie ministrze, jeszcze chciałem zapytać o podatek V A T. Spółki węglowe w różnym stopniu, ale mają to zadłużenie. Padła propozycja, żeby część tego zadłużenia przynajmniej można było spłacić nieruchomościami, które należą do spółek węglowych.
No, ja znam tą propozycję, to jest, e, kwestia bardziej również do decyzji wojewody, tak, e, tą strukturę, no i no, właściwym ministrem byłby minister finansów do odpowiedzi na to pytanie.
I... Mhm.
Wszelkie, e, e, inicjatywy, które będą służyły zwiększeniu efektywności funkcjonowania górnictwa węgla kamiennego, będę wspierał i wspieram. I mocno również wspierałem tą inicjatywę obniżenia podatku akcyzowego, e, dla, na energię, e, ener-, na energię elektryczną wykorzystywaną do wydobycia, przeróbki węgla i do produkcji koksu.
Mhm. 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 A jak pan wesprze inicjatywę zarządów spółek węglowych, żeby przekonać wojewodę śląskiego, żeby wszedł w ten interes?
Bo na pewno ja jestem w kontakcie z panem wojewodą Litwą, mamy bardzo dobre relacje, będziemy rozmawiać.
A nastawienie wojewody Litwy jest w tej chwili takie jak pańskie?
To pytanie do pana wojewody Litwy. Moje nastawienie jest dobre.
W kontekście